Więc tak, no ale tak naprawdę co do angielskiego, to właściwie wszyscy muszą go znać tu w jakiś sposób, jeżeli no, można pracować w polskiej firmie, przy polskim projekcie, ale to też ogranicza liczbę tych miejsc, w których można popracować i ogranicza też nasze wynagrodzenia, bo tak jak tutaj gdzieś, może już tam na grupie widzieliście, grupie facebookowej, wklejałem to, też, też w P D F-ie, który tam był wysyłany, też te informacje były, ja tutaj dołączę link do niego poniżej. Były takie przykłady, ile ludzie w I T zarabiają. Akurat to były takie przykłady dla programistów. I to były przykłady z zagranicy, ale z-, gdzie były dopuszczalne całk-, zdalna praca, sto procent zdalna i po pandemii nie trzeba będzie wrócić do biura, czyli tak naprawdę możemy sobie pracować dożywotnio z domu tą firmą. Nie, oferty to naprawdę były ogromne. To były na przykład sto tysięcy dolarów, sto tysięcy dolarów rocznie, to było takie minimum, załóżmy. Em, czyli sto tysięcy dolarów przy tam kursie trzy osiemdziesiąt to jest trzysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów złotych rocznie. Dzielić na dwadzieścia cztery to jest po prostu ogromna wypłata na nasze realia. trzysta osiemdziesiąt tysięcy, tak, trzydzieści jeden tysięcy, a oferty są też dużo wyższe, ale no właśnie, one, one nie są u polskich pracodawców, powie-, znaczy, no nie mówię, że nie zupełnie, no może zaraz będą też, albo już są, ale mm, w tym sensie, że często jest pracodawca polski, ale klient jest zagraniczny, czyli nawet jeżeli będziemy pracować u polskiego pracodawcy, to i tak klient będzie zagraniczny i tak trzeba będzie z nim się porozumiewać po angielsku, żeby zarabiać właśnie po prostu pieniądze lepsze. O tym angielskim jeszcze osobny zrobię filmik, żeby tak się nie przerażać, jeżeli ktoś nie zna. No dobra, to na razie wszystko. W następnych nagraniach przejdziemy niektóre stanowiska dokładniej, już, yy, ze szczegółami, co tam się trzeba nauczyć i też przejrzymy sobie oferty pracy i wynagrodzenia, jakie obecnie są oferowane, żebyście tak na własnej skórze zobaczyli, jaka jest ilość tego, jakie pieniądze i może to doda wam jakiejś motywacji, żeby na któreś stanowisko dołączyć. Albo no też nie, jak będą za niskie, <laughs> albo za mało ofert. Jeszcze bym tak chciał szybko podsumować, ile tutaj mamy tak naprawdę stanowisk nietechnicznych. Czyli takich nietechnicznych, to ja bym powiedział takich, co nie wymagają nauczenia się programowania, a więcej rozmawiania z ludźmi. Czyli absolutnie to nie wymaga uczenia się programowania, tylko rozmawiania z ludźmi. Kierownik projektu, Scrum Master, analityk. Tu już mamy pięć, tak? Czyli gdzieś w tych obszarach możecie spróbować się ulokować, jeżeli zupełnie Was nie interesuje technika, tylko bardziej właśnie rozmawianie z ludźmi, zarządzanie czymś, albo nawet nie zarządzanie w przypadku rekrutera, ale po prostu nie chcecie za bardzo mieć do czynienia z tą technologią mocno. Nie? I jeszcze jest jedna rzecz, można zostać, ale ta osoba już wymaga trochę wejścia w technikę, ale wcale nie tak dużo. I to jest według mnie tester manualny.
Tak? Czy to jest osoba, która, tak jak mówiłem, nie musi programować. Ona się musi nauczyć jakichś narzędzi, ale naprawdę nie ma, nie jest tego dużo. Ta osoba tak naprawdę musi mocno kombinować, jak popsuć rzeczy i wykrywać rzeczy takie nieoczywiste, wpadać na przypadki nieoczywiste. Jak to kiedyś powiedział mój znajomy, brzego, absurdalne i brzegowe. <laughs> Absurdalne w większości <laughs> scenariusze sprawdzać. Więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miejsc, w które można wchodzić, nie uczyć się techniki za bardzo. Niewiele po prostu. Jakichś narzędzi, tak jak ten U X designer. Trzeba się nauczyć znowu jakichś zasad wszędzie, ale i jakichś prostych narzędzi typu Jira, typu jakaś Figma do rysowania tych, też jakieś narzędzia do Confluence, do Excel. To bardzo takie proste. I jakieś jest, są specjalistyczne, ja jeszcze yy, o nich chyba w tym kursie nie powiem. <laughs> Jeszcze się okaże. To dokładnie o testerze.